Witam z mojej norki. Dzień trzeci. Łodzią z Wrocławia do Świnoujścia! Co tu się wydarzyło? Muszę robić kilometry. Przeczekam to, zobaczymy jak długo. Co miałem przepłynąć, to przepłynąłem. Dostałem smutny telefon. Jeżeli coś się spierdzieli, jestem uziemiony. Jest kilka minut po szóstej. Boli mnie kręgosłup. Bolą mnie palce, nie wiem czemu. Jakiś człowiek taki kurna napuchnięty, przegrzany. Padłem jak kawka. Myślałem, że jeszcze coś nagram, ale nie nagrałem. Nie no, muszę wstać się ogarnąć. Przecież nie będę nagrywał kurna w taki sposób. Dajcie jeszcze dziesięć minut. Jeszcze jakiś bubr tu pływa. Cały czas wali. Szybkie śniadanko. Zbieramy się i lecimy. Świnoujście czeka. Przepłynąłem prawie dwieście kilometrów. Dzisiaj staram się dojechać do trzystu. Jak mi się coś obsunie, to tragedia. Dobra, wychodzimy. Plan jest taki. Jest ładna pogoda, a z racji tego, że ja mam niedużo czasu, żeby dopłynąć, wypływam z samego rana, walę kilometry. Trochę ten wyjazd zamienia się w wyścig z czasem.
Dostałem informację, tak jak słyszeliście od znajomego, byłem umówiony na sobotę, tak sobie rozbiłem ten czas, żeby i trollować, i płynąć. Niestety wędki pójdą trochę bardziej w odstawkę, tam jeszcze spróbuję się, spróbuję dalej sobie coś potrollingować, ale no na tą chwilę, kurczę, powiem wam, to co jest najgorsze, to pełna monotonia. Wstaję rano, napierdzielam kilometry, jadę w wyznaczone miejsce.
Moi drodzy, wy jedziecie do pracy samochodem, a ja płynę łódką do Świnoujścia. Do później! Jak was nie ma na Instagramie, to zapraszam. Instagramowicze wiedzą wcześniej. czterysta sześćdziesiąty drugi kilometr. Co to oznacza? Oznacza to, moi drodzy, że pokonałem właśnie dwieście kilometrów Odrą. czterysta siedemdziesiąty szósty kilometr. W baku już prawie sucho. Przybijam, tankuję i lecę dalej. Może tu?
Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda. Co to przypomina? Taką chodzącą larwę jakąś? To, o, to może być ta czarna wdowa albo coś takiego. Widziałem przed chwilą znak przeprawa promowa. Na tym trzeba uważać. Już w ogóle jeden taki, jedno takie, jeden prom był, tylko że nieczynny. Tu widzę, że jest czynny. Powolutku będę sobie pyrkał. Zobaczcie. Chłopaki się patrzą. Można płynąć? Można? Dzięki. Dopływam do Krosna Odrzańskiego. Później już tylko się będę piął do góry, bo teraz to były takie ślaczki, zawijasy i tak dalej, i tak dalej. Chyba mogę powiedzieć, że połowa drogi już za mną. Kolejna atrakcja, też prom, ale w tym momencie jedzie. Znaczy w sensie płynie. No dobrze, a my gonimy w stronę niemiecką. Myślę, że jakieś półtora godziny będę, a do czterech może w Słubicach. Zobaczymy, jak pójdzie. Za Słubicami chciałbym się dzisiaj zatrzymać. Jest godzina piętnasta osiemnaście. Po lewej stronie Niemcy, a po prawej stronie Polska. pięćset czterdziesty siódmy kilometr Odry. Ruszałem na dwieście sześćdziesiątym drugim. Pomóżcie policzyć, ile to jest. No niewiarygodne, nie? Że ta Odra jest taką rzeką graniczną. I tu sobie, proszę bardzo, mieszkają Niemcy, a tu na razie nikt nie mieszka.
Żywej duszy nie ma. Tu się kurna wywalić albo coś, no to tragedia. Naprawdę. Tam jeszcze wcześniej to jacyś wędkarze, ale tylko po stronie polskiej. A tu? No pustki. Zobaczcie. A mówi się, że nie ma dzikich miejsc. No kurna. Szanowni Państwo, fanfary. Tu, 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 tu. pięćset sześćdziesiąty drugi. Widzą? Tam? trzysta kilometrów pykło. Odrą. Myślę, że mało kto mógłby się czymś takim pochwalić. Nie wiem, tak mi się wydaje. Przede mną Słubice. A tak prezentuje się most. Jeden, za nim drugi. Jeden z widzów, zresztą z Wrocławia, gorąco polecam, będzie obserwował na kamerkach online, jak przepływam pod mostem. Tutaj Wody Polskie mają coś takiego na stronie gowu, obczaił. Płynę sobie chwilę i tak, tu rozbudowana infrastruktura, tu widzę, że jest ścieżka rowerowa. To nie o to tatusiowi chodziło. Muszę płynąć dalej, szukać jakiegoś innego miejsca. Będę tak długo płynął, aż znajdę albo do zmierzchu, bo po zmierzchu już nie mogę się poruszać na wodzie. Muszę powiedzieć tak. Udany dzień kilometrowo, bo najwięcej dzisiaj przepłynąłem. Zostało mi, z tego co patrzyłem, około dwieście kilometrów. Mam lekkie obawy co do paliwa. W piątek do dwudziestej drugiej muszę dopłynąć. Nie ma wyjścia, bo inaczej zostaję w Świnoujściu i nikt mi nie odbierze. No nic, dzień udany, podsumowując, dużo przejechałem, dobra pogoda była, nie świeciło słońce. Widzimy się jutro. Co, poskładam wszystko i lecimy dalej w trasę. Ale jest piękny poranek. Jest bardzo przyjemnie. Jest kilka minut po szóstej, a jest cieplutko, słoneczko świeci. Zwijam manatki, kanapka jakaś i w drogę. Niczym Robinson Crusoe
Odpływamy. Zostawiamy to przepiękne miejsce. Kierunek Szczecin. Trochę kilometrów jest do zrobienia, no ale co? Już mamy wprawę i lecimy. pięćset dziewięćdziesiąty siódmy kilometr. Kurna, tyle tego piachu się naniosło. Dzisiaj będzie słońce waliło, że ho, ho, ho. I jeszcze trochę. Okej. Niech trochę przeschnie. Wstałem o godzinie szóstej chyba pięć. Jest która? Ósma cztery. Zanim człowiek coś zje, ubierze się, umyje, tu, sro, to, tamto, się robią dwie godziny, ale to jest dobry moment, dobry czas na to, żeby płynąć. Pierwszy raz na całej długości Odry, no nie licząc wędkarzy oczywiście, którzy tam jacyś byli, przepływa obok mnie barka z tego wynika, jakaś nieduża. Oni boje wymieniają. Znaczniki. Bastion Filip został zrealizowany w tysiąc pięćset sześćdziesiątym ósmym roku, wyobraźcie sobie. Sama tak powierzchnia bastionu to jest ponad tysiąc siedemset metrów kwadratowych, a kubatura tysiąc osiemset. Nie powiem, trochę to było ryzykowne podpływanie tam, ale warte tego. Tu jest Odra, a tu jest Warta. Moi drodzy, nie chciałem podpływając, pewnie widzieliście to, nagrywać, ale poznałem tutaj panów. Jest Tomek, jest
Cześć wszystkim.
Marek, witam.
Marek. Kurczę, jak tu z-, chwilę z nimi rozmawiam, no to to, co ja złowiłem metr trzydzieści suma na Odrze, a to, co tu panowie wyciągają, to się po prostu w głowie nie mieści. E, jakie rady na dalszą podróż?
No kurczę, im szybciej, tym lepiej, bo
No.
Co nie?
zimne piwo w Szczecinie czeka.
Dokładnie.
<laughs> A w Świnoujściu,
Świnoujście!
Świnoujście.
przepraszam, ale pierwszy Szczecin.
E, tak jest.
I bardziej środkiem unikać mielizn, bo będą.
Czy czułem potrzebę z kimś porozmawiania? Cholernie. Wiesz co, ja włączyłem kamerę dopiero wtedy, kiedy już złamałem lody pierwsze i tam powiedziałem panom, e, że coś takiego robię i widziałem, że są chętni więcej porozmawiać, to e, dopiero wtedy uruchomiłem kamerę, ale zanim to z dobre dwadzieścia minut po prostu, wiesz, gadki, co, jak, chciałem, wiesz, poopowiadać, jak to wszystko wygląda, tak wyrzucić coś z siebie, że coś takiego robię, że jestem w takim miejscu, tyle jeszcze y, odległości przede mną. E, dodało mi to otuchy.
Będą mieli fajną przygodę, chłopaki, na pewno to oglądacie.
Fajnie, że pomogliście, fajnie, że mogliśmy się wymienić doświadczeniami. No ale co? Jak to powiedział, już nie wiem który, Tomek czy Marek, zimne piwko czeka. Chyba jest, idzie dobrze. Bo tak naprawdę plan minimum to dzisiaj ten Szczecin, przed Szczecinem, żeby jutro zrobić Zalew Szczeciński. No cały czas się zbliżam, jak ja patrzę już na ten dystans, jaki pokonałem, robię screena teraz, żebyście widzieli, gdzie jest dom, a pineska. Mam delikatny problem z ładowaniem, a moje okulary zwłoki. Szkoda. Takie fajne z Tomorrowland. sześćset trzydziesty siódmy kilometr. sześćset trzydziesty siódmy. Ja pierdolę. Zaczynałem na dwieście sześćdziesiątym drugim. Pod mostem Rędzińskim. sześćset pięćdziesiąty trzeci kilometr. Jeszcze dziewięć i pyknie czterysta kilometrów. Status na tą chwilę. Boli mnie to prawe oko. Nie wiem, albo jest owiane, albo od słońca, albo robi mi się jęczmień. Nie wiem, chyba będę musiał je zakleić. Te. Żeby móc tu być z przodu, musiałem wymyślić patent z linką. I steruję tym samym. No ale komfortowo. W ogóle dzwonił do mnie e, dziennikarz z, z, ze Słubic Krosna Odrzańskiego e, i będzie artykuł na ten temat. Także dzięki Krosno, fajnie. Ludzie, przepływajcie o, przez Odrę, <laughs> doceniajcie ją. Mijam właśnie siedemsetny odcinek Odry. Co to oznacza? czterysta trzydzieści osiem kilometrów pokonanych Odrą. Już jest dosyć późno, więc przed Szczecinem, moi drodzy, szukam noclegu. Jaz zakładkowy. Ja się boję takich rzeczy. Nauczony jazy omijać. Więc omijam. Będę płynął tym nurtem.
Powiem wam, nie tak to sobie wyobrażałem tą ostatnią noc. Płynąłem od tego jazu, nie wiem, czy to się nagrało, z dobre dziesięć kilometrów. Słuchajcie, dookoła wszędzie trzciny. Na całej szerokości Odry. Wszędzie trzciny. Znalazłem jakąś lukę z wyjściem tutaj. No nie wygląda to kurna najlepiej. Nie wygląda to kurna najbezpieczniej. Zdecydowanie z tych wszystkich miejscówek, które miałem przez ostatnie dni, ta jest najgorsza. Z tego co patrzyłem, do Świnoujścia zostało mi jakieś dziewięćdziesiąt sto kilometrów. Także jutro rano wyruszam i mam nadzieję to zrobić. Słuchajcie, deficyt prądu, naprawdę. Nagram tylko ujęcie. Tak wygląda moja ko-
Cóż to wczoraj był za wieczór, moi drodzy. Przez godzinę płynąc nie mogłem znaleźć miejsca. Wszystko mi się rozładowało. Ostatnimi sił naładowałem to GoPro.
W ogóle cała ta przygoda, e, nie wiem, czy kamera to oddaje, ale ona jest e, bardzo wyczerpująca. Bo nie daj Boże, no w takim miejscu, jakbym się rozkraczył, no nic bym nie miał. Nic kompletnie. Jestem uzależniony sam od siebie. To naprawdę uważam, że to jest y, duże przedsięwzięcie. Przepłynąć no, dziki rejon Odry, bo tam rzeczywiście przy tym rozlewisku no, udało mi się znaleźć na nocleg normalnie fragment między trzcinami, tam było chyba z półtora metra, gdzie siedział jakiś wędkarz kiedyś i sobie po prostu, wiesz, wykarczował, nie? A tak to to później już tylko zalew.
A znajomi mi piszą, czy żyję, bo to wszystko wczoraj bardzo karkołomnie wyglądało. E, I na szybkości jedzenie, i rozbijanie się, kurna. Zbieram się, ładuję do łódki i lecę. Trzymajcie kciuki, ostatni dzień wyzwania. Mam nadzieję. Czeka na mnie znajomy, który tylko i wyłącznie dzisiaj może mnie odebrać. Także szlak biorą wszystkie ryby. Nic dzisiaj nie troluję. Lecę. Póki co nie wieje. Zobaczcie, to jest to, co mówiłem. Wczoraj szukałem miejsca. No bardzo długo. Wszędzie dookoła trzciny. Nie ma żadnych miejsc, w których można byłoby tak jak wcześniej się rozłożyć.
siedemset dziewiętnasty kilometr Odry, ja się zbliżam do Gryfina. Także przez Gryfin timelapsik.
Tam płynie Odra Zachodnia, ja w nią nie wpływałem z racji tego jazu. E, zaraz będę tutaj tym kawałkiem Odry łączył się z tamtą zachodnią i wpływał do Szczecina. Także już niedużo mi zostało. Przepływam Szczecin, macham do widzów i lecę dalej przez Zalew Szczeciński do Świnoujścia. Gdybyście chcieli odcinek, w którym jadę na ryby, ja będę go tak długo nagrywał, aż nie złowię. I to nie jednego, ale z dwa, trzy. Także piszcie w komentarzach, czy bylibyście zainteresowani takim odcinkiem, jak gdzieś jadę w dzikie miejsce, rozkładam się na dwa, trzy dni i łowię. Ostatnie tankowanie. Zostało mi około dwudziestu litrów. To spokojnie wystarczy. To jest moment, w którym jest ujście Odry. I to jest moment, którego najbardziej się obawiam. Otwarta woda. Wieje od północy, no bo to od morza wieje. Nie wiem, czy widzicie, jak buja. Jak przyspieszam, robią się spore fale. Także trzymajcie kciuki, moi drodzy. Ostatnia prosta i tam dalej już jest Zalew Szczeciński. A za mną ostatnie kawałki Odry. No dobra. To teraz kapok i w drogę. Tak przez dwie trzy godziny, co najmniej. O, tam macie taki wysepkę, ląd i tam jest takie przejście. No to ja tam płynę i tam dopiero jest prawdziwy Zalew Szczeciński. Teraz to jest taka delta, która to rozprowadza. Nie wiem, boję się pomyśleć, co to będzie, naprawdę. Jestem przerażony odległością, wielkością tego zbiornika. Już zapomniałem, jaki on jest duży. Tu jest w ogóle wyspa. Ja robię screena w tym momencie, żebyście wiedzieli, gdzie jestem. Przede mną jest wyspa, u góry jest Świnoujście. No i ta zatoka. Ja płynąłem chyba przez półtora godziny ten kawałek, który jest tą deltą. A tu jest dopiero za tym to wszystko. Nie wiem, czy to widać. Podejrzewam, że nie. Ja tam muszę płynąć, a tam nie widać brzegu. Czaicie? Tam nie widać brzegu. Horyzont.
W ogóle mam wrażenie, że stoję w miejscu. Straszne to jest. No nic się nie zmienia. Jestem, nawet jeszcze nie jestem na środku tego zalewu. Massacration. No kurna, zobaczcie na tą latarnię. Ja tą latarnię takiej samej wielkości. No ty latarnia, no. Informacja. E, o kanale, no nieważne. E, ja ją widzę już taką od pięciu minut. I ona się nie zmienia. Tam przepłynęła motorówka niemała. I idzie fala. Muszę się pod nią ustawić, bo inaczej będzie masakra. Zobaczycie, jak będzie bujać. Aż silnik podnosi. O ja pierdziu. I widzę, że za mną też leci jeden. No dobrze, chłopaki. Róbcie falę, on pokonuje. Ja nie wiem, czy to kamery oddają, że ten tankowiec, on ma tam kilka warstw tych, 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 yy, nie wiem jak to nazwać, boksów, kontenerów. Yy, wiesz, ta fala jeszcze przez niego wywołana, to już budzi też, kurna, trochę lęk. Nagle zaczęło wiać, słuchaj, przez godzinę nikogo dookoła nie ma. Ja mówię, ja pierdolę, jestem sam. Gdybym się wypierdzielił, no wiadomo, mam koło ratunkowe, mam kapok, mam wszystko. Ale informacja też poszła do znajomych, że robię, wiedzą, w którym miejscu jestem, więc gdybym się dłużej nie odzywał, na pewno jakaś pomoc by przyszła, ale no wiesz, no dryfuj sobie tak na szlaku wodnym, gdzie zaraz będzie kolejny kontenerowiec, który będzie miał cię w tyłku, to ja podejrzewam, że gdyby coś płynęło, zostawiłbym tą łódkę, wziął koło i po prostu w długą, tak żeby jak najdalej uciec od, od tego szlaku żeglugowego, nie? Jestem cały, cały mokry. Wszystko jest mokre. O ja pierdzio, już mam dosyć tego, tego miejsca. Uff. Już niedaleko. Masakra, słuchajcie, yy, trochę przestało, ale to, co się wydarzyło przed chwilą, takie fale, zobaczcie, ile mam wody. To jest jakaś kpina, powiem brzydko. Ja pierdolę, kur... co to było.
Co się stało, bo tego na materiale nie widać. Moi drodzy, nie to, że przyszkwaliło, bo szkwał to jest w ogóle coś zupełnie innego, ale tak zaczęło mi wiać e, z prawej burty, że e, wodę miałem kurna potąd w łódce, musiałem czerpakiem to wszystko wybierać. E, jak już miałem wodę w środku łódki, no to pierwsze co to zacząłem wszystko chować, wyobraźcie sobie, do, do tej mojej e, lodówki termicznej. Wpakowałem tam telefon, wpakowałem GoPro, w ogóle nie, nam, w ogóle nie przyszło mi do głowy nawet, żeby to zarejestrować. Chwyciłem się prawej strony burty, trzymałem silnik i po prostu płynąłem nie w, nie w kierunku y, docelowym, tylko musiałem płynąć pod falę. E, zajęło to jakąś godzinę, ale naprawdę kurna... W przedniej bakiście miałem świętego Krzysztofa i, i, i kilka próśb do niego poszło. Naprawdę.
Cel już jest naprawdę niedaleko, ale naprawdę było ciężko. Zerwał się nagle wiatr, fale takie, że mi się prawie przelewały. Ja cię kręcę. Zobaczcie teraz, jak jeszcze buja, a wcale <laughs> nie wieje mocno. Dobra, przede mną Świnoujście. Już niedaleko, naprawdę niedaleko. Wypłynąłem w poniedziałek. Przepłynąłem czterysta osiemdziesiąt kilometrów Odrą. Spałem na dziko. Przepłynąłem pieprzony Zalew Szczeciński. I, i dojechałem do Świnoujścia. Zaraz szukam mariny, w której będę spływał. I co? Podelektujmy się jeszcze tym. I tak witają wrota Świnoujścia. Tu jest napis Świnoujście, Świnoujście. Kurde, przepłynąłem to. Było to trudne wyzwanie. Naprawdę powiem to, było to trudne wyzwanie. Nie było to nic łatwego. Więcej powiem wam na podsumowaniu. Aż, aż mi ciary przeszły. Nie pcham się do samego centrum Świnoujścia łódką. Szukam gdzieś na obrzeżach miejsca, żeby móc zeslipować. No i przede wszystkim zgadać się ze znajomym, bo to jest największy problem. Wiecie, bo to fajnie się mówi, przepłyń, przepłyń, ale kurna, później nie ma jak tej łódki wyciągnąć, więc to determinuje też, nie? Jestem ja,
I to jest mój rycerz na białym koniu, który po mnie przyjechał. Przedstawiam Bartka. Znam się z tym człowiekiem od dzieciństwa.
Wszystkiego dobrego. O, bardzo ładnie.
Ładnie przepłynąłem?
Jestem z ciebie dumny.
Zadow- <laughs> Order dostanę.
Tak jest. Tak jest.
Moi drodzy, ładujemy łódkę i idziemy na rybę. Powiem wam, że największy problem zawsze jest, kurna, z wodowaniem tego kloca i z wyciągnięciem. Nie dość, że my już mamy wprawę, ale to i tak zabiera y, czasu.
I tak.
Cieszę się, że nie wpływałem do samego centrum Świnoujścia, bo to, te jakie jazzy są z, z tymi slipami, to jest po prostu niesamowite. Yy, zamknięte, nie, tu coś, tu tamto, wiecie, to potrzeba. A tu ktoś czeka w kolejce. Bartek, który po mnie przyjechał. Niestety mam mało czasu, więc wszystko jest na żyletki. <laughs> Co, to będzie głupie na koniec, co powiem, ale cząstka tej wody, która ze mną płynęła przez te pięć dni, gdzieś tutaj jest. Niesamowite doznanie, niesamowite emocje. Czekam na wasze komentarze. Piszcie. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało. Myślę, że po całym tym powrocie przygotuję Q and A i odpowiem na te najczęstsze, może najtrudniejsze, albo jakieś nieoczywiste. To już powybieram. Dzięki jeszcze raz za to, że jesteście. Dziękuję Instagramowi i całej tej społeczności Team Łukasz. Jak nie wiecie, co macie napisać, a zależy wam na zasięgach, a mi zależy, piszcie Team Łukasz. Każdy komentarz serduszko pójdzie. Bardzo, bardzo dziękuję. To była niesamowita podróż. Zaczęła się we Wrocławiu, skończyła na plaży w Świnoujściu. Na razie, hopapa.